Wiosna za pasem. Najwyższy czas wyskoczyć na ścieżki. Ja jestem Emil Kamiński, a to jest Cloudsurfer Trail od ON. Jako zapalony biegacz trailowy przetestowałem bardzo wiele modeli z wielu różnych marek, natomiast jest to mój pierwszy raz z marką ON. Zaczniemy od cholewki. Cholewka składa się z podwójnie tkanej siateczki wykonanej z 97% z recyklingu, z usztywnionego zapiętka, który nada nam tutaj bardzo dużej stabilności podczas niepewnych ruchów na gruncie trailowym. Dodatkowo mamy zespolony język. Oprócz tego, co koniecznie w bucie trailowym, mamy wzmocnienie palców, dzięki czemu nie musimy się obawiać ani kamieni, ani konarów, ani przebiegających dzików. Przechodzimy do podeszwy środkowej, czyli amortyzacji. W butach marki ON mamy charakterystyczne dziury, które w przypadku modelu Cloudsurfer pomagają przetoczyć stopę z pięty na palce. Ułożone są w charakterystyczne domino. Dodatkowo, jako sama forma amortyzacji mamy tutaj super piankę Helium, która oprócz responsywności zapewnia odpowiednią dynamikę. I creme de la creme tego buta, czyli tak naprawdę to, co czyni go takim wyjątkowym w ofercie On Running, czyli układ wypustek w podeszwie. Wypustki ułożone są w tak charakterystyczny sposób, aby między nie nie wpadł żaden kamień, żaden konar, żeby żaden element niepożądany nie przeszkadzał nam w czasie biegu trailowego. Jeżeli nie lubicie poduszkowców, gdzie noga po prostu czasami grzęźnie, ten but jest dla Was z uwagi na swoją dynamikę i responsywność. But będzie idealny na niezbyt wymagające technicznie tereny trailowe, to jest bezdroża bądź ubite ścieżki szutrowe, jako że bieżnik idealnie będzie pasował zarówno na dobieg do miejsca treningu, jak i sam trening właściwy. Dużo więcej aspektów technicznych, także całą masę ciekawostek oraz smaczków znajdziecie na mojej recenzji na stronie bieganie.pl.
Bieganie.pl.